Znajdujemy się w Olsztynie, gdzie 28 stycznia rozegra się szachowe starcie pomiędzy Miejskim Ośrodkiem Kultury w Olsztynie oraz Olsztyńskim Teatrem Lalek. Zapytamy kilku mieszkańców Olsztyna, co sądzą o tym wydarzeniu. Jaki pan typuje wynik?
No to sprawa jest oczywista. Miejski Ośrodek Kultury przygotowuje się już od dawna do tego spotkania. Ma świetnych zawodników, więc wynik może być tylko jeden. Rozniesie w pył swoich przeciwników.
Wynik? Wynik, proszę pani, wynik. Za szachy się bierzecie? Za publiczne pieniądze? Koncert byście zrobili, jak w Ostródzie jakiś, sylwestrowy, nie wiem, coś. Słońce jest, pogoda. Koncerty, szachy.
Olsztyński Teatr Lalek MOK Olsztyn. Jaki pan typuje wynik?
Tak, mam ich wszystkie płyty.
2-0 dla Moku.
A tak, oglądałam, konferencja Bońka. Będę oglądać.